Ha?
Mówię, że zatrzymaliśmy się na przerwę na kawę. Przepalona, <laughs> ale poranna, to jest przynajmniej dobre, że jak kawę pije się z rana, to nawet najpaskudniejsza neska wchodzi. W tym filmie będzie więcej obrazów niż treści. Dużo spokojnych kadrów, które pozwalają na chwilę relaksu. Taki był też cały ten wyjazd. Chill, przyroda, uważność i pozytywne wibracje. Jesteś ty i natura, więc nie szukaj na siłę dodatkowych urozmaiceń. I tobie życzę tego samego. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i oglądaj do końca. Wybraliśmy się małym autkiem na wielką przygodę. Jesteśmy w drodze w kierunku Sokolików, czyli okolice Janowic Wielkich, gdzie będziemy przez 2 dni wspinać się w skałach. Wstaliśmy o bardzo wczesnej godzinie, bo już przed 5 omlety się smażyły na śniadanie. No i jest poranek, świeżo po wschodzie słońca. Jedziemy właśnie zająć miejscówkę, gdzie do takich godzin popołudniowych, czyli do okolicy obiadu, będziemy wspinać się po drogach wybranych przez Anię, więc później pokażę wam, jak to wygląda.
Na jesieni, jak wrócę z Islandii, przyjechać jeszcze na parę dni i on... Woda dla psa jest?
Zaparkowaliśmy niedaleko szosy. Jest tutaj płatny parking. My znaleźliśmy nieco tańszą wersję. Minęliśmy na pieszo Szwajcarkę i teraz wspinamy się. To jest właściwie oznaczone jest jako czarny szlak, ale to jest przycinka odbijająca z głównego szlaku prowadzącego tutaj na te skałki. Na jakie skały idziemy? Anułka?
Słucham?
Na jakie skały idziemy?
Nie wiem, skały.
Idziemy w skały. O, widziałeś?
Aha. Aha.
No.
Kawał ptaszyska.
Właśnie widzieliśmy czarnego dzięcioła. Spory ptak, dosyć rzadki. A jak już jesteśmy przy takich tematach przyrodniczych, to kto był w górach, ten wie, że jak idzie się po szlaku, to bardzo często można spotkać kupy po drodze. I temat jest o tyle ciekawy, że zwierzęta w ten sposób oznaczają granice swojego terytorium. Czyli ścieżka ludzka to jest to miejsce, gdzie pojawiają się po to, żeby oznaczyć, tu zaczyna lub kończą się granice mojej przestrzeni i dzięki temu wydzielają swoje strefy.
Więc jeżeli spotykacie kupę taką, w której jeszcze można zobaczyć, że są pestki albo jakieś kawałki traw, no to wiadomo, że są to odchody roślinożercy, a jeśli są tam włosy i ta kupa przypomina bardziej kupę psa, to często nie był to pies, tylko mogło to być inne zwierzę, na przykład lis, na przykład kuna, to zależy. Więc kupa na ścieżce oznacza, że to jest granica występowania danego zwierza i w głąb lasu dopiero zaczyna się teren jego urzędowania, więc to jest skrajny punkt, w którym to zwierzę przebywa, no bo wiadomo, załatwia swoje potrzeby każdy z dala od miejsca, w którym śpi. Więc im dalej, tym bliżej ludzkiego przechodzenia. Chyba powoli docieramy na miejsce.
16. Chcesz zobaczyć?
Jasne.
No to dawaj. A później troszkę trudniejsza ta 15. I tutaj widzisz ten krzyż taki?
Tak.
To jest ten krzyż tutaj. I tu są te bolty. Więc my
Czyli to jest tu.
tu. I to normalnym węzłem, nie? Okej. Ale to jest fajna droga. Au! Siedzi.
Musi być zapięty, czy może być luźno?
A jak spadniesz? Lewą ręką. Idę zobaczyć ten Muppet Show. Ćwiczenie. No, udało się.
Wspinaliśmy się w skałach, zrobiliśmy parę fajnych dróg i pojechaliśmy do Janowic zrobić zakupy i teraz właśnie rozbijamy biwak. I nasz obóz po pierwsze jest chillowy, bo są flower sticky, jest miła muzyczka, a po drugie jest bardzo syty, bo jest sporo dobrego jedzenia.
A później zaczynasz bardziej... Czy ty kręcisz mnie?
Tak.
To powiedz, kiedy to zrobię coś fajnego.
Wszystko jest fajne.
To byś to kogoś mógłbyś sobie znaleźć. A
No, chciałbym.
zamek Sokole. Mam takiego typa
Zeszliśmy już z gór. Jesteśmy na takiej ścieżce prowadzącej do schroniska Szwajcarka. Mamy ze sobą zrobionych już kilka niezłych wejść, więc zmęczeni, rozpaliliśmy ogień. Zasiadamy właśnie do kolacji. Dzisiaj będziemy nocować dokładnie tutaj, czyli kimamy na dziko w lesie. Bierzemy maty samopompujące i rozkładamy się w miejscu, które uznamy za najładniejsze, żeby się w nim obudzić kolejnego dnia. A z samego rana, mając nadzieję, że uda nam się zdążyć przed osobami, które przyjdą zaraz po nas, rozkładamy się na swoich stanowiskach i wspinamy się dzień drugi.
dla ryb. Okej?
Okej. Po to wziąłem trzy w sumie.
Tak? Myślałeś o rybie?
No myślałem o jakiej. Czy nie chcesz, żeby była ryba na nagraniu?
A czemu ją?
Słońce już wstało, ale nie zaskoczyło nas, bo byliśmy ciut przed nim. Właśnie przygotowujemy śniadanie. Zaleliśmy kaszę kuskus, do tego robimy jeszcze budyń. Wkroimy jakieś owoce i taki pełnowartościowy poranny posiłek w mega szybkim wariancie robimy. Rozbiliśmy się na dziko, w miejscu, gdzie już było przygotowane takie pole ogniskowe, wytoczony krąg kamieniami. Było też trochę naniesionego drewna, także skorzystaliśmy z tego, ale w zamian przynieśliśmy trochę swojego, więc jest na zero. I staramy się zostawić to miejsce w takim samym stanie, jak je zastaliśmy, czyli żeby było w miarę czysto, wszystkie śmieci zabieramy ze sobą, nic nie zostawiamy tutaj. Też bez sensu jest wwozić góry śmieci, żeby ktoś potem musiał je wynosić po nas, więc zbieramy elegancko ze sobą wszystko. Nasz kamienny krąg dogasa. Także poczekamy jeszcze, aż cały żar stąd zejdzie, a potem zalejemy wodą. Tu jeszcze się mleko podgrzewa. Przygotowana kasza, już wcześniej zalana wodą.
Taka polanka. Ania właśnie wybiera skały, w które dzisiaj pójdziemy. Zrobimy rano parę dróg, licząc na to, że będziemy tam przed kimkolwiek. Potem przerwa, w trakcie kiedy będzie największa patelnia. I potem pewnie jeszcze wrócimy albo pojedziemy do Czech, tak? W Teplice.
Tak.
Pokaż, co masz. Zamknij. Dzień drugi w skałach. Jesteśmy bardzo wcześnie, więc nikogo jeszcze nie ma. Wszystkie stanowiska są wolne. Zaczynamy sobie rozgrzewkowo i potem będziemy szli coraz dalej i dalej.
Ała, co? A, mój palec.
Au, mój palec.
Ważna rzecz.
Posiedzieliśmy do południa w Sokolikach, ale przenieśliśmy się teraz do Czech, bo tam już była mega patelnia, więc uznaliśmy, że koniec wspinania. Łaziliśmy w sumie od samego bladego świtu, więc swoje zrobiliśmy. A teraz, kiedy jest największy gorąc, to przenieśliśmy się do Teplic, gdzie najpierw byliśmy tutaj w lokalnej knajpce i zjedliśmy bardzo dobrą pizzę, a teraz jesteśmy, tak jak widzicie, w skałach. I to już koniec. To gdzie jedziemy w kolejny weekend?